Cześć, tu Darcy, zapraszam na vloga z Chorwacji. Dzisiaj jest bardzo dziwna pogoda, chwilę świeci słońce, chwilę są chmury, wieje wiatr, dlatego stwierdziliśmy, że jest idealna pogoda na to, żeby pójść w góry. Zobaczymy, czy nam się to uda, jak nie, to przynajmniej pozwiedzamy okolice. Chcieliśmy iść w góry, a trafiliśmy na Stary Pag. Kiedyś było to duże i bogate miasto. Dziś można tu zobaczyć pozostałości po między innymi murach, domach czy kapliczkach. Zachował się tu romański kościół Matki Bożej i ruiny klasztoru franciszkańskiego, prawdopodobnie z dwunastego trzynastego wieku. A teraz zabieram Was na spacer wieczorem po Pagu. Niestety wycieczka w góry nam się nie udała, bo nie znaleźliśmy żadnej drogi, która by w te góry prowadziła. Próbowaliśmy kilka razy, za każdym razem e, napotykaliśmy się na ogrodzenie, gdzie po prostu ktoś miał swoje owce, albo była tak wysoka trawa, że nie dało się przejść. Dlatego dzisiaj jedziemy na punkt widokowy i może tam gdzieś będzie się dało <laughs> przejść. Góry zaliczone, cóż mogę powiedzieć? Nudne, turystyczne szlaki to nie dla nas. <laughs> Śmieszne były te góry, bo wyglądały trochę, jakby ktoś wysypał kilkaset ton białych kamieni i zrobił z tego po prostu górę. Praktycznie nic tam nie było, nic tam prawie nie rosło. Eee, no tak, ale chciałam bardzo zobaczyć, zobaczyłam, cieszę się, jedziemy dalej. Dojechaliśmy na drugi punkt widokowy. Chodźcie.
Przed chwilą powiedziałam, że idziemy na drugi punkt widokowy i co? I gówno. Nie nagrało się, niestety. To jest właśnie moje szczęście w najmniej odpowiednim momencie. Przykro mi z tego powodu, ale niestety zorientowałam się, jak już wracaliśmy samochodem i ładne ujęcia poszły i nie wróciły. Słuchajcie, przed chwilą wymyśliłam sobie sesję o zachodzie słońca w morzu. Woda była bardzo ciepła, było super. Em, moja jedna mała rada jest taka, pamiętajcie, żeby jak już skończycie, to wziąć sobie bluzę, bo woda jest ciepła, ale jak wyjdziecie, to już jest zimno. A Darusia nie pomyślała o tym. Teraz jedni piją piwko, a drudzy herbatę, żeby się ogrzać. To już ostatni dzień naszych wakacji. Jutro rano wyjeżdżamy, a dzisiaj jeszcze przyszliśmy na plażę, pożegnać się z morzem. Jak widać, pogoda się nieco pogorszyła, ale przynajmniej są dobre warunki do tego, żeby jeszcze pochodzić po centrum, pójść coś zjeść, a potem iść się pakować. Przyszliśmy na pizzę do restauracji, która wczoraj nas pozytywnie zaskoczyła. Spodziewałam się, że zjemy jakąś taką fast foodową pizzę, a jest naprawdę całkiem niezła. Także korzystamy z ostatniego dnia. Zdrówko. Chciałabym też obalić mit, który tutaj każdy mi powtarzał, czyli że w Chorwacji jest bardzo drogo. Nie wiem, może w innych miejscowościach tak jest, ale tutaj na Pagu nie zauważyłam jakiejś wielkiej różnicy. W sklepie czy w restauracjach ceny są bardzo podobne, ewentualnie ciut droższe. Faktycznie droższe jest paliwo, ale poza tym naprawdę luz. My już powoli wracamy, ale jeszcze po drodze zatrzymaliśmy się obejrzeć ruiny. Nie jestem pewna, czy to będą ruiny zamku, bo y, widziałam je tylko z daleka, ale wygląda bardzo fajnie, dlatego idziemy to sprawdzić. Okazało się, że jest to Fortica Pag, średniowieczna twierdza z siedemnastego wieku. Chroniła ona przepływające statki przed piratami, ale też zapobiegała nielegalnemu handlowi na morzu. Wejście tu jest darmowe, a co więcej, zaraz pod twierdzą jest bezpłatny parking. Polecam, widoki są naprawdę piękne.